Hej, ho, witajcie we Frozenheim i zagramy sobie od razu kampanię. Tak mi się spodobało, że postanowiłem od samego początku to nagrać, bo klimacik jest prześwietny i przypomina mi to troszeczkę historię Ragnara z serialu Wikingowie. Jeśli ktoś nie oglądał, to zdecydowanie polecam.
The legend of the Holy
To przewiniemy. Wstęp sam nieistotny. No i tutaj musimy oczywiście zgodnie z życzeniami i podpowiedziami gry przejść do naszego obozowiska. A tutaj też mamy właśnie takie podpowiedzi i tutaj zauważyłem, że mamy jakieś błogosławieństwa w świątyni. I to jest coś, czego nie było w tym samouczku. Także trzeba będzie się temu przyjrzeć.
Wolves tracked us down. We must repel the attack.
No wilki jakieś tutaj już są. Generalnie ta trójka oznacza, że no właśnie, z trzech ludzików składa się mój oddział. Widzimy, że w tym momencie jest to tylko połowa. Jak zbuduję sobie ten plac treningowy, o właśnie, plac treningowy jak zbuduję, to będę mógł uzupełnić tam ten mój zespół. No i tak oczywiście zrobimy. Widzimy, że w tym momencie pojawiła się nad moim sztandarem taka ikonka ukrycia.
We can use this watchtower to light up our way.
Jak właśnie siedzę w lesie czy w jakichś chaszczach, to dzieją się takie rzeczy i za chwilę to się przyda. Ja trochę grałem, także już mniej więcej wiem co i jak. I tak jak już mówiłem, bardzo ładnie to wygląda i chyba nawet ładniej niż właśnie było to w samouczku. To jest ciekawe. Zauważyłem też co innego na Steamie, mianowicie jak dostałem tę gierkę, to giera miała mieszane recenzje na Steamie, natomiast teraz ma już bardzo pozytywne, także coś tutaj się musiało w międzyczasie zmienić, podziać.
There is an enemy camp nearby. We should take cover and try to pass them unnoticed.
Tutaj jest gościu, jak widzimy w pełni sił, czyli pięciu ich tu jest i gierka nam każe ich pominąć. Wrócimy do nich oczywiście. Jak M nacisnę, to mam taką dużą mapę, mini mapę się powiększa. No i tutaj za chwilę będę budował swój, może nie domek, ale bazę. Bazę będę budował. Jeden domek już jest, tutaj widać drugi, tutaj mamy tę główną hawirę. Rybaków już tam mamy. No i zgodnie z tym, co sobie gierka życzy, o, to już mi spowolniło oczywiście.
Let's expand our village.
Zgodnie z tym, co sobie gierka życzy, chodź, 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 chodź. Ciebie damy, no chodźże ty tutaj do mnie, no, ciebie damy gdzieś tutaj. Do hawiry damy komplet, o, robotników. Zbudujemy chatę drwali. Chata drwali będzie gdzieś pewnie tu, jest chata drwali. O, i tu ją wetkniemy. O, może być tak. Szybko ją zbudują. Jak zbudują, to oczywiście ten sztandar automatycznie tutaj ustawimy. Po to, żeby prace się nie przerywały. O! I jak tutaj wyrąbią, to pójdą dalej. I to lubimy. Dobra, teraz chcą chatę rybaków, no to też możemy zgodnie z planem zrobić. Zaraz też zrobimy... A i zaraz, ja tam nie dałem tych.
Może być tu, może być tutaj. Nie dałem, szanowni państwo, roboli. Proszę tutaj komplet dać. O, niech będzie trzech, niech zbierają. Domki też od razu pobudujemy. Skoro tutaj już drwale drzewo rąbią, to za chwilę nam nie będzie go brakować, taką mam nadzieję. Gierka zapamiętuje, jak to sobie tak ładnie pokręcimy i lubię takie rzeczy oczywiście. O, jedna chałupka i proszę, jak ładnie zapamiętała. Druga chałupka. Inwestujemy w zasoby ludzkie oczywiście. Trzecia chałupka. I nawet, kurde, od razu czwarta chałupka. O! I to jest to. No i dobra, tutaj też trzeba dać ich komplet, niech łowią. Plac treningowy, no właśnie, o tym mówiłem i proszę bardzo. I ja go mam zamiar tutaj zbudować. Tylko czekajcie, odwrotnie, bo tam jest wejście. To niech wejście będzie o tu przy drodze. O właśnie. O właśnie. Tylko o, ja chciałem równo. <laughs> O Boziu, takie tam zboczenia. No wiecie, niestety. O. I jak to się zrobi, to będę mógł uzupełnić drużynę. I to jest piękne. I takie rzeczy to ja lubię. No i proszę, już się drewno zbiera. I o to chodzi. Co ja tutaj jeszcze chciałem zbudować? Myśliwych chciałem zbudować. A co ja sobie będę żałował? Studnię też chciałem zbudować. Chata myśliwego. I tu ją chciałem dać. Tylko chciałem ładnie obrócić. I tych zbieraczy może też wtyknę od razu. Też się głupie nie wydaje, to oni będą zbierać mi te rzeczy, które tutaj się walają po placu. Kurde, no. O! Było. Idealnie. No i proszę, plac treningowy. O! I to jest to. I już mamy komplet. I weźmy sobie jeszcze, ściągnijmy. A nie chcę łucznika, chcę topornika. Aha, no właśnie, potrzebuję tych skór, dlatego będę potrzebował tych myśliwych. I oni tutaj, o, i też od razu, patrzcie. Tu widzimy zwierzątka, tutaj mamy okręg, weźmiemy automat, o, i gierka sama przestawiła. Oni tam to będą teraz łupać. No i dzięki temu będzie mi nie tylko mięsko wpadać, bo jedzonka już brakuje, ale także te skóry. Chociaż, albo nie, dobra, poczekamy. Poczekamy, niech to zapiernicza. Oj, tu w ogóle ludzi nie było, ja pierdziulę. Ale ze mnie typier. No i teraz jedzonko już rośnie i to mi się podoba. No i topornika mam zrekrutować. No właśnie, pamiętam, tak zrobimy, tylko wspominałem o tej gildii zbieraczy. Ja bym chciał to zrobić. O, jest tutaj. Tylko gdzie? No może tutaj się jakoś ładnie zmieści. Ty, zmieści się, jak tak pokręcę, to się zmieści. Coś tak czuję. O właśnie, nie mówiłem, że tak będzie?
O kurcze, ale będzie fajnie. I też na automat to ustawimy ten sztandar. Patrzcie, jak robią. I o to chodzi. No i tutaj ile skór już mamy i o to chodzi. I tych toporników dwóch weźmiemy sobie nawet. Tylko że domków trzeba dobudować, bo tu za chwilę będzie... A, już brakuje, kurde. A, no niedobrze. I sztandar automat. O i proszę, i on tam se pójdzie. Robimy domki. Myślałem, że mnie atakują. A już atakują właśnie. Kurczę, pieczony. Idź, idź, idź. O, jak się Ctrl 1 naciśnie, to jak w Dune stworzymy drużynę. No i już mnie tutaj ubił gnojek jeden. O, tak. Teraz, żebym się nie pomylił. Ctrl 1. O, i mam jedyneczkę. I teraz jak będę naciskał tę jedynkę, o, nie mam ich wybranych, nacisnę, to się pojawiają, nacisnę drugi raz i kamera mi wskazuje tę moją drużynę. I to lubimy. Dobra, jak ich mamy tutaj wybranych, to w ogóle pójdźmy, pierdzielmy tym gościom.
Döda honom!
I od razu tutaj też od razu dorobimy kolejne domki. Zimą ładnie to wygląda, bo oni sobie, kurde, robią te ścieżynki takie śmieszne i pocieszne. O, jeden domek. Tu jest niby ta droga, ale to chyba nie przeszkadza w niczym. Coś mi krzywo to wyszło niestety. Ociupinkę co prawda, ale to zboczony człowiek to... Aha, i na mapie, tak jak już było widać na samym początku, zbieramy pewne rzeczy. Ty zabili mi jednego. O kurcze. I tutaj też zebrałem pewne zasoby, bo tutaj były takie świetliki. Taki jakby taki efekt był. No nie, no patrzcie, teraz tu mnie atakują.
Klipp ner honom!
Dobra, będziemy... A, ja studni nie mam. Jak mi to się spali, to będzie problem. Kurde, zdąży się spalić. Ja pierdziule, trzeba było poczekać. Trzeba było też studnię zbudować. A, nie pomyślałem. Szkoda. Szkoda, że tak to zrobiłem, że tak to zrypałem. Jak tam te moje chałupki? Czy mam wystarczająco dużo ludzi?
På väg.
Tu przypiszmy jednego, jak się będzie dało. No klikajże się. Szybko, szybko, jednego gościa. Dobra, ludzi mam dużo. No zdąży się spalić chyba. Nie, może nie, może nie. Uwaga, spali się czy się nie spali. Dobra, nosi. <laughs> Jest, ugasił. Dobra, to damy radę to naprawić. No, dobrze. Mogę teraz uzupełnić? Mogę. No i świetnie. I to lubimy. Tutaj trzeba dać więcej ich w takim razie. No. Niech kurcze zbierają. Dobra, jeszcze może jeden domek zbuduję. Jezu, znowu przyszły dziady jakieś. Zabijają mi tych ludków gnojki. Dobra, topornik. I za chwilę idziemy w bój. Idziemy misję wykonywać. Bo się kurczę tutaj wydurniam troszkę. A może ja w ogóle też No, nie zmieści się. A nie, zmieści się. A może właśnie w tę stronę teraz. Dla odmiany. O, a, o, o. Świetnie, dobra, mamy. I jeszcze raz Ctrl 1. Cała drużyna gotowa. Uzupełnijmy stany osobowe i idziemy. Idziemy wykonać misję.
Jag förstår.
Dotrzyj do tego jarla. Widać tutaj na mapie, gdzie on jest. Tam musimy iść, ale to nie będzie takie hop siup, bo tutaj jest wyjście.
Din önskan är min lag.
Natomiast będą od nas oczekiwali pomocy. O, proszę bardzo. No właśnie, tutaj są bandyci.
Inte långt ifrån.
Spotkamy za chwilę też wieśniaków. Wioskę wieśniaków. A, dopadnijmy go. No, trafcie go.
Döda honom!
Ciach, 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 ciach. Tylko żeby tamci mnie nie zaszli, kurczę, teraz, bo nie mam żadnej obrony w mojej siedzibie głównej.
Som du önskar.
O, tutaj oni są. Też chcą, żeby tych bandytów właśnie dopaść.
På väg!
I ci bandyci teraz nam się pokazali na mapie. O właśnie, stąd przychodzili, stąd te dziady właśnie się w naszej wiosce pojawili.
Som du önskar.
Ale mam nadzieję, że więcej już ich nie będzie.
Attackera!
No, dobrze. Brama się magicznie otworzyła, zadzwonili chyba tam do niego. W każdym razie na jednego chłopa mi ubili niestety. O, te świetliki, o tych świetlikach mówiłem. No i znowu spowolniło. Niestety, o, patrzcie, ile zasobów zebrałem. Dobra. Jedyneczka i grzejemy do tego jarla.
Din önskan är min lag.
Tam będzie misja do wykonania. Taka dość specyficzna. Okej. Lecimy tutaj. We wiosce chyba będzie spokój. Tak mi się wydaje. Chyba się nie musimy przejmować. Może bym coś stworzył jeszcze? O, ja w ogóle jak się przytrzyma M? Nie, nie, nie M, V. O, V chyba. Nie, też nie. Ustawienia. Sterowanie. Podążaj. Nie, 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 nie. Panel narzędzi. Lewy alt? Chyba o to mi chodziło. O ten lewy alt. O! Chałupkę mogę ulepszyć, no to dawaj. I teraz domki też mogę ulepszać, no to dawaj, ty dostać mnie na to wszystko. Dobra, ulepszam, kurde, po kolei. Tylko nie wiem, po co ja to robię w gruncie rzeczy. Dobra, jedyneczka, wracamy do tych chłopaków.
På väg.
Idziemy tę misję zrobić, może nie będę się wydurniał. Dobrze, ja idę w ogóle? Dobra, dobra, już widzę, że dobrze. Właśnie szukałem tego kanionu tutaj.
Jag förstår.
Idziemy do Jarla. Mosty trola mamy piękny. Chciałbym całą tę misję dzisiaj zrobić, ale nie wiem, ile ona trwa.
På väg.
12 minut.
No, już jesteśmy. Fantastycznie, przywitała mnie drużyna. Jak oni śmiesznie biegną w ogóle.
Good, you're here. Our lookout tower got captured by bandits.
Ty dziwnie biegną.
We've lost control over the area and we can't transport our supplies safely through the forest.
No jego wiocha ciut większa od mojej, ale i tak biedna dosyć. Dobra, chłopaki. Wiem, że tędy się wchodzi. Do tej wartowni właśnie. Gdzieś ona tutaj... Znowu mnie tutaj gierka spowolniła, no skubana.
It is quite unusual that the great Jarl Erling cannot defend himself.
Grzejemy, wiem co mam mniej więcej robić, więc trzeba zasuwać.
But we shall help our ally in his troubles.
No i teraz będzie, uwaga, niespodzianka. Wydymali nas tutaj.
It was a trap.
Cwaniaczki, nieboraczki, jedyneczka.
They wanted to lure us from our settlement and rob our resources.
Musimy teraz grzać szybciutko. Nożesz. Do tej łodzi. I zwiewać stąd. O, jest osiągnięcie nawet dostałem. O kurde. To była cała ta pierwsza misja? No nie żartujcie. Nie no, nie żartujcie. Zwycięstwo. To była cała pierwsza misja. O wow. No to chyba przegiąłem pałkę. Coś tak mi się wydaje. Misja ukończona. Kontynuuj. Ale do drugiej już robił chyba nie będę jednocześnie. A może będę?
Our troops got dispersed during the storm. We need to gather the survivors and find a safe place to heal our wounds.
O kurde. I co, nie mam teraz tej bazy? O jejku. Znajdź wojowników zaginionych podczas burzy, znajdź schronienie dla wyczerpanych wojowników. No znajdę, znajdę.
Inte långt ifrån.
Przyspieszmy to ładnie. Oni gdzieś tam są. Coś to mamy.
Som du önskar.
No właśnie tu, nie chcesz tędy wejść. Nie umiesz się wdrapywać. Kogo ja tu znajdę? To jest O Jezu, przecież to mnie zabije. Nie, dobra, nie zabiję, bo to wilki. Się przestraszyłem. Chwila, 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 z przyszłości teraz mówię, sprawdziłem jednak na Steamie i tych misji jest aż 21, także wszystkich nagrywał nie będę. Plan jednak mam taki, by kilka z nich, tych najciekawszych właśnie nagrać, także jak dotrę do jakiejś fajnej misji, w której zapewne dużo się będzie działo, dużo się będzie budowało jakichś fajnych budynków, no to wtedy się zobaczymy w kolejnym odcinku. A dzisiaj to by było na tyle, trzymajcie się, pozdrawiam i na razicho.